Dzisiaj trochę o dylematach dorastania. Więc jak wszystkie nastolatki, ja też miałam różne swoje nastoletnie dylematy. No i największy taki czas dylematów różnych to był mój czas w liceum. I tam jedną taką pulą dylematów to były dylematy egzystencjalne. Właśnie takie, kim ja jestem, jaki jest sens mojego życia, gdzie ja idę, do czego chcę dążyć, ale też takie właśnie, że no jest Pan Bóg, to wiem i to wiedziałam na pewno, ale na ile On tutaj ingeruje i skąd On się wziął, gdzie jest jego początek, jak to jest, że nie ma początku, no i jak on działa, jak mocno działa, jak ingeruje i czy... No, generalnie to wiedziałam, że raczej on ingeruje dość mocno i raczej objawi mi te wszystkie sensy mojego życia i działania, więc takich dylematów nie miałam. Ale miałam ostry dylemat właśnie, skąd Pan Bóg się wziął? Jak to jest, że On nie miał początku? Bo jakoś umiałam ogarnąć to, że On się nie kończy, ale to, że On się nie zaczyna, to po prostu czułam, że mózg mi eksploduje, jak o tym myślę. No więc tak się modliłam, chodziłam po pokoju i mówię: Panie Boże, skąd Ty się wziąłeś? Jak to jest? Ja tego nie mogę pojąć w swojej głowie, nie? I weź mi, no jak to w ogóle tak może być, nie? I to było bardzo przyjemne doświadczenie, bo poczułam, jakby Pan Bóg mnie tak głaskał po głowie, nie? I to był taki przyjemny, delikatny dotyk. I On mi mówi: Ania, ty nie musisz tego wiedzieć. I to było takie jakoś, rzeczywiście, ja nie muszę tego wiedzieć. Nie muszę wiedzieć, skąd się wziął. I to było takie uwalniające. I tak mi Pan Bóg się rozprawił z tym moim jednym dylematem. No, ale potem miałam takie dylematy właśnie, skąd ja mam wiedzieć, co jest dobre? Bo w liceum no, pojawiały się właśnie takie tematy na temat relatywizmu w życiu, nie? Że na przykład jak ktoś coś ukradnie, a jest biedny i głodny, czy to rzeczywiście jest takie złe w porównaniu do tego, czy jak ukradnie to ktoś, kto ma chęć zysku, nie? I takie właśnie rozważania, co jest dobre i jakby w jakich okolicznościach co jest dobre, a co złe. I ten relatywizm mi też po prostu robił takie zamieszanie. I ja się go trochę bałam i po prostu, bo ja nie wiedziałam, co ja mam robić. To było takie, że no jak to? To teraz w zależności od sytuacji wszystko może być dobre albo wszystko może być złe. I dla mnie to było jakiś za duży rozstrzał. Ja potrzebowałam czegoś pewnego. No.
Teraz jak już jestem trochę starsza, to dużo spokojniej podchodzę do relatywizmu i rzeczywiście też widzę to, że ludzie mają w swoim życiu bardzo różne doświadczenia i na pewno nie ma co kogo oceniać po samym zachowaniu, ale jak człowiek pozna motywy, jak pozna historię, to też zupełnie inaczej patrzy na to, co się stało. Natomiast na tamten moment, jako młodego, takiego bardzo młodego człowieka, ja potrzebowałam mieć jednak jakieś coś pewnego. No i też tak się modliłam i mówię, Panie Boże, ja nie wiem, co jest pewne, ja tu po prostu się gubię w tym, jak to tak może być, że po prostu teraz wszystko jest relatywne i róbmy sobie, co chcemy, a zawsze to się da jakoś wytłumaczyć, bo trochę tak to miałam, nie? Tak widziałam ten relatywizm. A Pan Bóg mi wtedy powiedział, spokojnie, Ania, trzymaj się mnie, trzymaj się mnie i mojego słowa i to jest fundament. Ja, Jezus, jestem fundamentem i to jest pewne, to się nie zachwieje, ani ci się nie rozwali, ani nie rozsypie i spokojnie będziesz wiedzieć, co jest właściwe, a co nie jest właściwe. I to też było dla mnie takie, no dobrze, przynajmniej już wreszcie wiem, mam coś pewnego, czego się mogę uchwycić. I to mi naprawdę bardzo pomogło w tych moich właśnie takich dylematach. No, a trzeci taki dylemat duży, no to był właśnie, co ja mam dalej robić w życiu? I to się mocno wiązało z tym, z czego ja mam zdawać maturę. No bo tak naprawdę musiałam zdecydować, jakie przedmioty chcę zdawać, żeby potem móc wiedzieć, na jakie studia iść. No i z jednej strony we mnie w środku to było coś takiego, że ja najchętniej to chciałabym zostać nauczycielem historii. Bardzo lubiłam historię. Dlatego też poszłam do klasy humanistyczno-prawnej, no bo to była jedyna humanistyczna, jaka była. No i tam mieliśmy rozszerzoną historię. No i ja naprawdę to lubiłam. Lubiłam się uczyć historii. Dla mnie historia to był właśnie jakiś taki możliwość dotknięcia tych czasów, które były wcześniej. To było bardzo przyjemne. No i tak sobie myślałam, że no dobra, no to zostanę nauczycielem historii. Myślałam sobie o tym, żeby iść gdzieś do Krakowa na studia, no bo to takie historyczne miasto i tak gdzieś tam w tej historii poczuć tą historię Polski, która tam jest właśnie jeszcze taka żywa i aktualna. No i tak sobie gdzieś tam o tym myślałam. No i rozmawiałam z Panem Bogiem właśnie o tej mojej przyszłości, co dalej, z czego ta matura i w ogóle. No i Pan Bóg mi powiedział, że On chciałby, żebym ja poszła na psychologię do Warszawy.
I to, że jeszcze na psychologię, no to jeszcze to było tak całkiem w miarę, no fajnie, nawet okej, może być. Natomiast to, że do Warszawy, to zdecydowanie mi się nie podobało. Bo jak byłam na wycieczce w Warszawie w 5. klasie szkoły podstawowej, no to widziałam Warszawę jako starą, brudną, śmierdzącą, rozciągniętą, gdzie się wiecznie stoi w korku. Taki miałam obraz Warszawy i nie za bardzo chciało mi się tam spędzać bardzo dobre lata mojego życia, <laughs> tak to ujmijmy. No ale gdzieś tam nad tym się zastanawiałam, rozważałam, no i mówię, dobra, Panie Boże, okej, no ufam Tobie, wiem, że Ty wiesz, co jest najlepsze, pójdę do tej Warszawy. No i potem rzeczywiście zdałam maturę i udało mi się iść do Warszawy. Tam studiowałam na SWPS-ie. No i naprawdę powiem, że to był tak super czas w moim życiu. I pokochałam Warszawę. Naprawdę kocham ją dalej. No jest w moim sercu, już na zawsze tam <laughs> pozostanie. No, przez ludzi, jakich tam poznałam, przez taki czas właśnie niesamowitego rozwoju i swojego, i takiego duchowego, i zbór, w którym mogłam się rozwijać tam na Siennej. No po prostu było super, super, super ekstra. Także no, jakby Pan Bóg wiedział, co mi jest potrzebne i że naprawdę to wszystko tak dobrze ułożył. Ale też a propos właśnie bycia nauczycielem, to potem już tutaj pracując w ośrodku dla osób uzależnionych, no to czasami byłam proszona o takie prelekcje w szkołach jako taką profilaktykę uzależnień. No i ja też brałam tam pacjentów, żeby pacjenci poopowiadali trochę, jak to było w ich życiu, bo wiadomo, że to jest takie dla młodszych ludzi ciekawsze, jak mają do czynienia z kimś, kto sam to przeszedł. No, ale byliśmy w różnych miejscach i były miejsca naprawdę bardzo fajne, w sensie jako szkoły, że była fajna atmosfera, a były miejsca takie, że naprawdę współczułam nauczycielom. Naprawdę. Bo to, co tam się działo, myśmy tam przyjeżdżali na 45 minut, czasami na półtora godziny, żeby powiedzieć to, co mamy do powiedzenia, a nauczyciele musieli z tymi uczniami się męczyć przez cały czas. I jak ja czasami widziałam to, jak oni się zachowują, to naprawdę myślałam sobie, o Panie Boże, jak ja Ci dziękuję, że ja nie zostałam nauczycielem. I tak mi Pan Bóg pokazał, że to by było dużo cięższe, jak ja bym była nauczycielem, bo naprawdę to jest ogromne wyzwanie.
To jest naprawdę ogromne wyzwanie. Ja się cieszę, że mogę pracować z dorosłymi ludźmi <laughs> i to naprawdę mi to bardzo odpowiada w mojej pracy, bo wyzwania, jakie mają nauczyciele, podziwiam. Podziwiam naprawdę i dziękuję Panu Bogu, że właśnie On wiedział, co jestem w stanie wytrzymać <laughs> i że dał mi właśnie taką pracę, w której ja mogę mieć satysfakcję i nie muszę mieć takiej męki, jak to czasami widziałam w tych szkołach. Także dziękuję Ci, Panie Boże, za to bardzo. I Pan Bóg właśnie był takim moim doradcą i taką moją pomocą w tych różnych takich dylematach właśnie egzystencjalno-dorastaniowych. I jak ty masz takie dylematy, to rozmawiaj z Panem Bogiem. On się nie boi trudnych pytań i daje odpowiedzi. No. I pa, pa!